Mecz Amrestu z Clue to spotkanie dwóch doświadczonych ekip, z których to ci drudzy mają większe ogranie w Superlidze, ale na wiosnę pograją już raczej na jej zapleczu. Czerwoni natomiast jako beniaminek krążą w okolicach podium. W bezpośrednim starciu obie ekipy nie najmocniejsze kadrowo, ale Amrest przynajmniej z nominalnym bramkarzem i jednym rezerwowym. Clue nie mogło liczyć na taki luksus, ale to widoczne było o dziwo w pierwszej połowie. Już w premierowej akcji padł gol dla czerwonych, którzy do przerwy potroili rezultat. W tym czasie czarni zdobyli jednego gola, a w trzydziestej trzeciej minucie trafili bramkę kontaktową. Po zmianie stron Amrest nie był w stanie złamać obrony rywala, ale samemu też nie stracili nic więcej i zaliczyli ważne trzy punkty. Do niedawna w Superlidze grali też przyjaciele Tifosek. Swoją postawą na boiskach w tym sezonie udowadniają, że pierwsza liga nie jest miejscem dla nich. A ostatnio o ich sile na pierwszoligowym froncie przekonali się zawodnicy Tura, którzy strzelili jedną bramkę, ale praktycznie w ostatniej akcji meczu. Decydująca dla losów spotkania okazała się dziesiąta minuta, w której aż dwie bramki zdobyli czarnoróżowi, grający w tym starciu w znacznikach. Mecz pokazał, że często jakość przeważa nad ilością, tylko jeden rezerwowy Tifoskom wystarczył, a do tego równowaga między atakiem i obroną z ofensywnym trio Padiasek, Bojarski, Parossa, z którego każdy miał udział przy co najmniej jednej bramce. W drugiej lidze tempa nie zwalnia Aztech, który w dwóch meczach zaaplikował rywalom piętnaście bramek. Ich ofiarą padła ostatnio K A F C. Żeby być szczerym, tak naprawdę żółci ci najczęściej w tym sezonie padają ofiarą samych siebie. Po raz kolejny stawili się na mecz z minimalną wymaganą liczbą graczy. O ile w meczu z Okado wystarczyło to na porażkę zero do jednego, to zero do ośmiu z Aztechem chluby nie przynosi. Po tym starciu najczęściej plotkowano o dwóch wyskokach Roberta Puchały. Pierwszy to wyskok do dośrodkowanej piłki i gol główką na wysokim poziomie. Drugi to skok przez płot w poszukiwaniu piłki. Był już w naszym kraju gość, który dzięki skokom przez płot zrobił karierę, ale nie o tym. Aztech był do bólu skuteczny, a co najważniejsze, a dla nich niekonieczne, regularny. Strzelał od siódmej do trzydziestej czwartej minuty, coraz poważniej myśląc o powrocie wiosną do pierwszej ligi. W skrótach starcia Medserv Z K Z Kuźniki, A W L dwa Thermo Team oraz Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych z Ekookna S A.
No mało szczęścia trochę zabrakło. Eee, następnym razem będą trzy punkty, więc nie ma co tam też płakać, bo punkcik dobry jest, tym bardziej, że mało zdobywamy w tym e, szalonym sezonie.
Przede wszystkim komunikacja u nas, szanowanie piłki. Nie chcieliśmy tutaj indywidualności, tylko jesteśmy jedną drużyną i naszym głównym celem jest awans do najwyższej ligi i twardo się tego trzymamy.
Powoli zmęczenie materiału, E, No, oni sto, cofnęli się, grali z kontry, co, co, co udało się, to strzelili, a my no, szczerze tak waliliśmy głową w mur, nie? Ale udało się wyrównać i, i na końcu jeszcze mieliśmy dwie setki, których nie wykorzystaliśmy i to.